Zadania dowodowe, część druga. Szybki wstęp, ale tak naprawdę 10 sekund max. Karta wzoru do pobrania z linku w opisie. Jak nie ogarniasz tych zadań, zapraszam również na korepetycje. I możemy chyba zaczynać. Jak jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to link w prawym górnym rogu. Dobra, zaczynamy odcinki AB, BC i DC. Na każdym rysunku mają takie same długości. Wykaż, że 2 beta jest równe alfa oraz że gamma jest równe 3 alfa. Dobra, i tutaj jeszcze tylko sprawa taka informacyjna. Aha, dobra. To dotyczy tego rysunku, a to dotyczy tego rysunku. Jakby ktoś nie ogarniał, na razie zaczynamy od punktu A. Dobra, i zaczniemy tak. Mamy te odcinki AB, BC i CD, one są równe. No i to w sumie już zaznaczyłem tutaj przed nagrywaniem, czyli tutaj jest x, tu jest x, to jest x. Co to nam daje za informację? Daje to nam tyle, że wiemy, że to jest trójkąt równoramienny. A jeżeli jest to trójkąt równoramienny, no to ma równe ramiona oraz kąt przy podstawie jest identyczny. Czyli jak tutaj była alfa, no to tutaj zapewne też będzie alfa. I teraz patrzymy na ten drugi trójkąt i tutaj również występuje taka sytuacja, że jak tutaj jest beta, no to tutaj też będzie beta z racji tej, że mamy równe ramiona, czyli znowu trójkąt równoramienny. Cyk, beta. O co oni nas proszą? Co mamy udowodnić? Mamy udowodnić, że 2 beta jest równe alfa, czyli taka jest nasza teza. No to zapiszmy teza elegancko, że 2 beta, o matko, o Jezu, ale rozstrzał. 2 beta jest równe alfa. Dobra, i teraz myślimy, co możemy odszyfrować, co możemy zapisać jakoś inaczej, no po prostu co tu można, jak ruszyć to zadanie. Ok, mamy tutaj trójkąt. Ja bym zaczął od tego, czy to jest dobry tok, dobra droga, no to się okaże zaraz, na tym polegają zadania dowodowe, że czasami liczymy takie rzeczy, które finalnie mogą się nie przydać, ale jednak jest to jakiś element rozwiązywania tych zadań. Więc tutaj dajmy na to, że mamy niewiadomą jakąś nową i niech to będzie, może być gamma i teraz jak ją wyliczyć? No to znowu zaczynamy od rzeczy najbardziej oczywistych, mianowicie, że tutaj jest trójkąt i jak dodamy te wszystkie boki, otrzymamy 180 stopni. I wydaje mi się, że potem w następnym, albo tutaj jak będziemy ten kąt wyznaczać, już pokażę, jak to robić nieco inaczej, tak delikatnie na skróty, ale na razie zapiszmy jeszcze tak tradycyjnie. No to bierzemy alfę, dodajemy alfę i dodajemy gammę i to nam musi wyjść dokładnie 180 stopni. Dobra, teraz możemy to nieco uprościć i byłoby to tak, 2 alfa dodać gamma jest to równe 180 stopni. I teraz to, co wyznaczyliśmy, to tego potworka no chcemy wyliczyć. No to mamy gammę i to jest 180 stopni minus 2 alfa.
Dobra. Kolorem widać, to nie będę już tego przepisywał. Tutaj mamy 180 minus 2 alfa i na razie to zostawiamy, bo mamy rozszyfrowany jeden kąt. Być może zaraz on się przyda, a może nie. Zobaczymy. Teraz ten trójkąt. No to znowu możemy to wyznaczyć i mówiłem przed chwilą, że zrobimy już to nieco inaczej, bo tą metodą ona jest taka bardzo tradycyjna, ale możemy to zrobić nieco szybciej, bynajmniej pozbyć się tej niewiadomej, którą stworzyliśmy, bo z każdym takim wyznaczeniem kątów ja tworzę jedną niewiadomą. A co jak nasz zasób tych liter greckich jest ograniczony, no to można zrobić coś takiego, że skoro jest to trójkąt, to ma 180 stopni. Powtarzam to jak mantrę, ale to jest fundament tego typu zadań. No to jak mamy 180 stopni na cały trójkąt, to jest tutaj, tutaj i tutaj. Czyli tu ten kąt to będzie 180 minus beta minus beta. Ja to zapiszę 180 stopni minus w zasadzie 2 beta i też tyle tutaj musi być. I to byłoby to samo, jakbyśmy zapisali tutaj jakąś znowu zmienną i liczyli równanie. To ja już to zrobiłem nieco szybciej i chyba muszę to zaznaczyć jakimś innym kolorem, bo ten zielony tak nie kontrastuje zbytnio. Może ten żółty? Dobra, niech będzie ten żółty. Dobra. I tutaj mamy te 180 minus 2 beta. I no właśnie, mamy teraz takie informacje, że mamy wyliczoną gammę, mamy wyliczone to na żółto, ok? I teraz jak to można powiązać? Mój taki pierwszy pomysł, jaki by tutaj mi się stworzył w głowie, no to tutaj nam powstał kąt przyległy. Tutaj jest kąt przyległy i teoretycznie, jeżeli weźmiemy alfę i dodamy ten żółty kąt, no to powinniśmy otrzymać 180 stopni. No bo taka jest własność właśnie kąta przyległego. No to sprawdźmy, być może to wyjdzie. No to bierzemy tą alfę, dodajemy 180 stopni minus 2 beta, jak coś to zabrałem właśnie z tego, bo to jest ten kąt. I to musi nam dać 180 stopni, bo jest to kąt przyległy. No i teraz upraszczamy. Odejmujemy 180 stopni obustronnie, albo to po prostu skreślamy. I wtedy mamy, że alfa jest równa, albo jeszcze tak zapiszę, alfa minus 2 beta to jest równe 0. Teraz przenosimy 2 beta na drugą stronę, czyli alfa jest równe 2 beta. Ok, i w zasadzie mamy zadanie zrobione, bo to była nasza teza, to mieliśmy udowodnić. No, można to jeszcze zamienić, ale wiadomo, to już jest jedno i to samo. Jeszcze warto zapisać, co należało dowieść i na pewno mamy, nie wiem ile punktów, ale na pewno mamy komplet. Co jeszcze? Jakie konkluzje po tym zadaniu, po tym przykładzie? Zauważ, że teraz wyszło to, co mówiłem. Liczyliśmy w sumie nadaremno tą gammę, bo ona się finalnie do niczego nie przydała, ale to była jakaś poszlaka i wydaje mi się, że nawet jakby ktoś tam odpowiednio zakombinował, być może, nie mówię na 100%, musiałbym to policzyć, ale być może jakbyśmy to robili jakimś innym sposobem, być może to by się przydało. No w tym wypadku nie potrzebowałem tej informacji, wystarczyło wyznaczyć tutaj kąty w tym trójkącie i skorzystać z zależności, że tutaj mamy kąt przyległy.
Dobra, no to teraz idziemy do B. To kopiuję. Nie mogę skopiować, bo zablokowałem. Cyk. Idziemy do B. Tu widać mniej więcej, że te boki są identyczne, no zresztą treść jest identyczna. Nie będę już nanosił tutaj koloru i tych linii. Mamy uzasadnić, że gamma jest równa 3 alfa. No to to jest nasza teza. Zapiszmy. Teza gamma jest równa 3 alfa. Dobra. No i znowu oznaczenia. Tutaj jest x, tutaj jest x i tutaj jest x. Czyli te znowu, jak spojrzymy na ten trójkąt, no to znowu ramiona są równe, co daje nam taką informację, iż to jest trójkąt równoramienny i boki przy podstawie są identyczne. Tutaj też one będą identyczne, ale spróbujmy to rozszyfrować. I co jeszcze można zauważyć przed samym wyznaczaniem kątów? Mamy jakoś powiązać alfę i gammę, no tak jak w tezie. I jak to można zrobić? Tutaj pierwsze, co rzuca mi się w oczy, że to można jakoś ubrać w kąt przyległy, tylko tu byśmy musieli mieć ten kąt i wydaje mi się, że to właśnie będzie ta droga, żeby to jakoś udowodnić. No to żeby wyliczyć ten kąt, przydałoby się znać jakoś te kąty, a żeby te kąty znać, to przydałoby się znać ten kąt. I teraz tak po kolei będziemy to rozwiązywać. Tutaj zamiast stworzyć kolejną zmienną, wiadomo, możemy dać, że beta, dodamy te wszystkie kąty i to będzie równe 180 stopni, ale wiemy, że trójkąt ma 180 stopni i tutaj będzie 180 minus alfa minus alfa. To ja tutaj od razu napiszę, że ten czerwony tutaj kąt to jest 180 stopni minus 2 alfa. Mam nadzieję, że każdy to wie. Jeżeli nie, no to znowu wszystko dodajemy, 180 stopni, przenosisz, przenosisz, przenosisz i z pewnością wyjdzie 180 minus 2 alfa. Ok, jak tutaj mamy 180 minus 2 alfa, no to tu znowu nam powstał drugi kąt przyległy i jeżeli teraz dodamy 180 minus 2 alfa do, no właśnie, do czego? No dajmy już tutaj tą niewiadomą, dajmy, że tu będzie beta i tutaj będzie beta, no bo znowu jest to trójkąt równoramienny, to otrzymamy znowu 180 stopni, bo jest to kąt przyległy. No widać cały czas, że ten kąt przyległy i cały czas ta miara kątów wewnętrznych w trójkącie cały czas się przewija. Ok, i teraz zapiszmy to już tak tradycyjnie, czyli 180, to co tutaj jest na czerwono, jak coś, 180 minus 2 alfa i dodać jeszcze beta, czyli ten cały kąt przyległy musi nam dać 180 stopni. No to już możemy skrócić, że to będzie cyk, cyk i nam wychodzi, że 2 alfa, minus 2 alfa dodać beta to jest równe 0, czyli możemy to przenieść. A dobra, zapiszę, bo niektórzy mogą mieć z tym problemy. Dodać beta jest równe 0, czyli to przenosimy na drugą stronę i wtedy 2 alfa jest równe beta. Pasuje? No pasuje, ale to jeszcze nie jest koniec tego zadania. No i teraz ja to nawet może przeniosę, że wiemy, iż tutaj mamy, no tylko tak słabo to widać, pogrubię to.
O, tutaj jest 2 alfa równa się beta i tutaj też mamy 2 alfa równa się beta, czyli to są nasze kąty przy ramionach. I teraz znowu możemy skorzystać z tej zależności, że trójkąt ma niespodzianka 180 stopni. Czyli teraz jak sumujemy ponownie wszystkie kąty, tutaj możemy dać jakieś oznaczenie i dajmy na to, że tutaj jest delta. No i znowu zapisujemy, że te wszystkie boki, czyli 2 alfa, dodać 2 alfa, dodać naszą nową powstałą gammę, czyli to, i otrzymamy 180 stopni. Dobra, liczymy teraz to, co stworzyliśmy, czyli naszą deltę, czyli nasza delta będzie równa 180 stopni. To przenosimy na drugą stronę, ale widzimy, że to będzie 4 alfa, ale przenosimy na drugą stronę, czyli zmienia znak i będzie to minus 4 alfa. Dobra, i teraz ostatnia taka już zależność, można powiedzieć, że wiążąca to wszystko, czyli jak dodamy te wszystkie kąty, otrzymamy 180 stopni, bo jest to kąt przyległy. No i dobra, alfa dodać nasza delta, dodać gamma da nam 180 stopni. Pasuje? Pasuje. Tylko teraz podstawiamy to, co mamy. Mamy, że nasza delta wynosi 180 minus 4 alfa, to podstawiamy zamiast tego. No i alfa dodać, podstawiamy 180 stopni minus 4 alfa, dodać gamma, to nam da 180 stopni. No i sprawdzamy, co możemy skrócić. To już widać gołym okiem, że to można skrócić, to można skrócić, to można teraz zapisać nieco inaczej, trochę lepiej. Alfa minus 4 alfa to będzie minus 3 alfa, dodać gamma to jest równe 0. Przenosimy to na drugą stronę i wtedy mamy, że gamma to jest równe 3 alfa. Patrzymy na tezę, mamy dokładnie to, co chcieliśmy udowodnić. I w sumie to jest zadanie zrobione. Jeszcze będzie jedno, jakieś słowa podsumowania. Tutaj może to akurat tak się złożyło, że nie tworzyłem jakichś zbędnych oznaczeń, bo wszystko finalnie wykorzystaliśmy, ale znowu ty być może masz jakiś inny sposób, który również udowodni to zadanie. Ja akurat nie tworzyłem zbytnio dodatkowych jakichś oznaczeń, jakoś tak po prostu wyszło. Dobra, i robimy jeszcze zadanie egzaminacyjne. Zadanie 16, ja już sobie pozwoliłem to mniej więcej rozrysować, ale wytłumaczę. W trójkącie o kątach wewnętrznych alfa, beta i gamma miara kąta alfa jest równa różnicy miar dwóch pozostałych kątów. Uzasadnij, że ten trójkąt jest prostokątny. I teraz tak, w poprzednim odcinku mówiłem, że nigdy, ale to nigdy nie można wychodzić z tezy. Twojej tezy nie możesz wykorzystać do rozwiązania twojego zadania, bo to masz udowodnić. I teraz dlaczego to mówię? Bo ja zrobiłem tutaj trójkąt prostokątny, ale to jest mój rysunek pomocniczy. Ja tutaj nic rysunkiem nie chcę stricte udowodnić i nie wiążę go z tym, ale jak wiemy, że mamy udowodnić, że jest to trójkąt prostokątny, no to rysunek pomocniczy możemy dać taki bardzo podobny do tezy. Ale to nie jest konieczne. Oczywiście można taki zwykły trójkąt, no niezły trójkąt. Można taki zwykły trójkąt sobie narysować i również tam działać.
Ok, trójkąt prostokątny, musimy sobie uświadomić, co to w ogóle jest. Trójkąt prostokątny to taki trójkąt, który ma dokładnie jeden kąt prosty. Ok, no i nasza teza. Nawet bym tutaj tezy nie zapisywał, no bo można zapisać słownie, że jeden kąt musi być prosty, czyli musi mieć 90 stopni. Ja już to sobie daruję. I teraz tak, oznaczyłem wszystkie kąty, alfa, gamma i beta. To można dowolnie, jak tam chcesz, ale zaraz również to nieco rozwinę tą myśl. I teraz tak, jak dodamy wszystkie te kąty, czyli jak dodamy alfę, dodamy gammę i dodamy betę, otrzymamy 180 stopni. Prawda? Prawda, no bo jest to trójkąt. I teraz z trzech niewiadomych ciężko jest coś jednak wyznaczyć i coś ciężko jest udowodnić. Ale mam tutaj takie zdanie, że miara kąta alfa jest równa różnicy miar dwóch pozostałych kątów. Jak jest równa różnicy, no to tak, nasza alfa jest równa różnicy, czyli musimy odjąć. Bierzemy naszą gammę, odejmujemy betę. No i teraz możemy podstawić właśnie to pod naszą alfę. Podstawiamy, że nasza gamma minus beta, dodać gamma, dodać beta. Przepisuję to z tego i to będzie równe 180 stopni. Patrzymy, czy coś tutaj się skróci, no i na pewno się skróci, bo to jest minus beta, tutaj jest dodać beta, czyli to możemy wywalić, bo to się zredukuje. I teraz mamy, że 2 gamma to jest równe 180 stopni. Dzielimy to obustronnie przez 2, bo chcemy mieć samą gammę, czyli gamma będzie równe 90 stopni. I tym sposobem mamy udowodnione, że jest to trójkąt prostokątny, no bo tutaj mamy 90 stopni, to nam wyszło tutaj. Ale chcę Tobie pokazać jeszcze, możesz mieć laga przy tym zadaniu, gdy tutaj zrobisz inne oznaczenia. Otóż dajmy na to, że, bo mogę sobie wymyślić na egzaminie, albo może zadecydować przypadek, że tutaj będzie beta, a tutaj będzie gamma. I co wtedy? Patrzysz na to twoje rozwiązanie i no gamma wyszła 90 stopni, czyli jest coś nie tak, no bo tutaj na pewno nie jest 90 stopni. Ale mówiłem, że jest to rysunek pomocniczy i nawet jak to nie wygląda zbyt dobrze i zbyt poprawnie, to nie znaczy, że twoje zadanie jest rozwiązane źle. To jest twój rysunek pomocniczy i nikt cię nie zmusza, że ty na samym początku zadania akurat zrobisz taki idealny trójkąt, który odzwierciedla realne stopnie. Jak coś, wszystko by komisja uznała, każdy nauczyciel by to uznał, mimo że tutaj nie wygląda, że jest 90 stopni, a tu właśnie wygląda, że jest. Dobra, to by były wszystkie zadania z dowodów. Jak jeszcze nagram, a nie wiem czy nagram, zobaczę. Jak coś po prawej stronie widzisz dalszą część zadań, kiedy nagram, nie wiem, ale jak będzie, no to się pojawi po prawej stronie, a po lewej stronie masz link do poprzedniego odcinka, szczególnie sobie radzę go obczaić. Na razie.